Cześć wszystkim, z tej strony Myszu i witam was po raz kolejny w Minecraft Hogwart Universum. Jak widzicie, budowa Hogsmeade została zakończona. Znaczy, może jeszcze tego nie widzicie, ale wkrótce zobaczycie, możecie to na razie ewentualnie wnioskować po tym, że pojawił się filmik. W końcu udało mi się dotrzymać obietnicy i nagrywam, gdy Hogsmeade już jest zakończone. To znaczy tak, zakończona jest budowa wszystkich tych budowli, budynków mieszkalnych i użytkowych. Natomiast jeszcze muszę zakończyć wykańczanie wnętrz. Tym jednak postanowiłem zająć się na live'ach. Jak już wiecie, część z was może wie, część jeszcze nie. Postanowiłem co sobotę organizować wieczorem live, mniej więcej w okolicach godziny 19-20. I na nich będę wykańczał i klasy w Hogwarcie, i sam Hogwart będę upiększał oraz Hogsmeade. Przede wszystkim co bym chciał dodać, to jakieś lampy uliczne, żeby ta droga była w miarę oświetlona. No i oczywiście wykończyć wnętrza, bo część tych domków jest kompletnie pusta. Domków i sklepów zresztą też. Od ostatniego odcinka zdaje się przybył na pewno ten domek, ten domek, ten, ten. Ten olbrzym, który tu widzicie, to jest świński łeb. Może ja zacznę latać, to będzie troszeczkę wygodniej. Tutaj miałem na mapce jakiś taki budynek półokrągły, więc stwierdziłem, że zrobię w nim taką fontannę, nie wiem, taki obraz przyrody. Kolejny domek. Tu jest kawiarnia Madame Puddifoot. Tu widzę, że wcięło ścieżkę. To jest jeden z nielicznych budynków, które już troszkę coś zacząłem w środku, wykończenie wnętrz. Tutaj będę musiał remodelować teren, ponieważ tak jak przypuszczałem od samego początku praktycznie, ta kawiarnia już zaczęła naruszać tą strefę. Ten olbrzym zaś to sklep Derwisza i Bungesa, którzy sprzedają, z tego co kojarzę, nie jestem do końca pewny, czy sam ubiór, w sensie szaty, czy ogólnie szaty, pamiątki i tak dalej z Hogsmeade.
Na razie to wygląda tak. To jest jeden z nielicznych budynków, jeden z nielicznych, chyba w sumie jedyny, który ma podwójnej grubości ścianę, bo bardzo chciałem, żeby w środku te ściany były białe. I na razie się tego trzymam. Zobaczymy, jak to wyjdzie później. Na razie mi to nie przeszkadza, nie przeszkadza w użytkowej części budynku. Tu też dwupiętrowy budyneczek, parapecik, tu łóżko piętrowe. Na szczęście nie musiałem robić nic, żeby te schody były bezpieczne, żeby nie można było spaść i sobie zrobić krzywdy. Naturalnie wyszła taka rzeźba, że ciężko sobie krzywdę zrobić. To kolejny domek mieszkalny. Tu zonko. Tu Gladrak, Scrivenshaft. No te budynki w sumie już były. Świński łeb. Nie wiem, znalazłem jakiegoś screena, na którym było coś takiego. Oczywiście okna też jeszcze będę montował spokojnie, to nie będzie taki jednolity kloc. Na razie to chciałem sobie tylko, że tak powiem, nakreślić, jak to ma wyglądać. Tam gdzieś zdaje się, musi też być osobne wejście do części mieszkalnej, w której mieszkał Dumbledore. Aberforth oczywiście, nie Albus. No i tu już będzie ścieżka wyjściowa z Hogsmeade. Chyba z tego, co kojarzę, wioska była okolona takim płotkiem czy czymś takim, więc tym też się zajmę. No ale tak jak mówię, to wszystko na live'ie. Więc już teraz mogę was zaprosić na tego live'a. Odbędzie się w sobotę, planowy start godzina 20, ewentualne zmiany, obsuwy i jakieś, nie wiem, zgubiłem słowo teraz. No generalnie jakieś obsuwy będę wam zgłaszał na Facebooku, na Twitterze. Dlatego najlepiej, jak już wspominałem w ostatnim odcinku chyba, albo w tym filmiku, w którym zachęcałem do odwiedzenia live'a, w piątek bodajże, zachęcam do wciskania przycisku follow, który będzie was informował po prostu o tym, jak tylko zacznę live'a, że już coś się dzieje. No i tu bez większych zmian, bez żadnych zmian konkretnie.
No i to chyba tyle. W takim razie w następnym odcinku widzimy się już. Może też jeszcze wam pokażę Hogsmeade po tym live'ie i ewentualnie jakie zmiany nastąpiły, ale raczej kluczowa część budynku będzie skupiać się na peronie 9 i 3/4 i zaczniemy powoli budowę Londynu i stacji na King's Cross. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce. Na razie, hej!